Niebo
A, ty robisz video.
Ma czas i miejsce tutaj na ziemi. Pojednać się z Bogiem.
Jadą, kurwa, ale faza. Ja cię chyca, co jest grane? Karoca normalnie ulicą jedzie. Karoca ulicą jedzie tako.
Ale kurwa ją te jeszcze.
Ale faza, co jest grane?
Nie, więcej zostało do tyłu.
No, machają w środku.
Jakie chórki. Ale zadyma.
Maciek GT. Hello, hello. Fajna fura. Proszę bardzo. Mercedes S63 AMG w full pakiecie od Mansory. Full pakiet Mansory, dokładki, wydechy, wszystko jest. P950. Ciekawe, czy tyle ma koni. Mocna fura, przepiękny jest. Jeszcze od boczka szybki look. Cudo, te fele też dojebane są. Zobaczcie, widzowie, pierwszy spot dzisiaj i od razu na grubo, czyli Huracan w wersji STO V10. Jeszcze na gwiazdkę. Lala z Katowic. Tego typu. Turyści z Katowic przyjechali. Ale widać dawno nieużytkowany, bo kurz jest. Kurz jest, ale spek jest bomba. Bomba klat, jak to mówi młodzież teraz. Tak mówią, tak mówią podobno. Od boku to zajebiście wygląda, agresywnie. Opór. No, robi wrażenie. PTS-ik. Aniołek. <laughs> Zobaczcie, widzowie, jaki spek. Ulala. M2.
Co ty? Ale co?
Lamborghini Urus. Dawida. Dzień dobry, witamy. Tego typu na słowackich. Fajny. To wesce. Co jest napisane? Caroline de Prański. De Prański. Tak zwany szonowóz. Zobaczcie, kolejny Urusik. I to kolejny nowy. Jakieś dymy, dymy. Dymy jakieś.
Ostatnie odklejenie.
Ostatnie odklejenie. Co tam się dzieje? Jakimś wykrywaczem chodzą. Co jest grane? Z jakimś miernikiem chodzi normalnie. Ciekawe.
Wygląda jak wykrywacz.
No,
A czemu tak wysoko?
Ciekawe. Jest i on. Nadchodzimy. No i widzowie, kolejny nowy Aston Martin Vanquish z V12 pod maską i w kolejnym dojebanym, przepięknym speku. Baja. Tak to się prezentuje. Kurde. Robi wow. V12 Aston Martin. Jasny, cudowny środeczek. I ten przepiękny tył, te przepiękne lampy z tyłu. Kosmos. Nie no, spek jest bomba. W sumie jak każdy dotychczas w Warszawie. Każdy był dojebany po prostu. Jest ogień. Nawet znaczki karbonowe. Kurde. Na wypasie furka.
Ciekawe, jak to
S6 AMG i Ferrari Portofino. Drodzy widzowie, tak to się prezentuje. Paskudna okleina, ale auto spoko. Spoko. Natomiast z tej strony całkiem ładne Ferrari. Fajny spek, błękitnik, błękitnik tego typu. Fajna fura, quality. Fajny. Dziwna sprawa. Zobaczcie, widzowie, jaki fake GT. Niby GT, ale jednak nie do końca. Tutaj kręcą film, a tutaj, zaraz za tym busem, Rolls Royce Spectre.
Ferrari 599 GTB, GTB. To jest dopiero fura. To jest dopiero gust. Ja też nie chcę w to wierzyć, ale ucieka nam. Lipa. Ale popisówka brabusikiem. Wraca i znowu nam ucieknie pewnie, znając życie. Klasik. A nie, jedzie tutaj. Ja pidy. Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz? Hop. Teska. Turbo S w Cabrio w PTS-ie. Piękny spek i piękna fura. To jest to.
No.
Kabuś babu.
Chyba też. My takim zielonym Porsche jeździliśmy. Tata taki naprawiał. To podobne. Ale jeździliśmy takim. A ja tam też jakieś widziałem.
Właśnie się zachwyca.
Żuk. Ale fura. Targa w Polifcie, do tego w PTS-ie. Kurde, bajka. Pakują już jego.
China Blue. Ulala, jaki spek. Cudo. Uuu. Co ta nowość? GTR. Moc. Ulala, ale ósemeczka. Jaki spek ładny. Bajka. Ja pidy. Klamkę zabrali. Co jest grane? Już nie wsiądziesz. Ukradli klamkę. Lamborghini Murcielago. W super czarnym speku, all black. Robi to wrażenie, naprawdę. Kosmos. Jeszcze czerwone fotele, czerwony środeczek. Baja. Malutkie combo bombo, czyli GT63, najnowszy i M6. No, M6 tak się nie widzi za często. X. What the shit? Co to jest? Bajlaella. Ua. Ale dał. Jesteśmy, zdążyliśmy po Pagani Huayra Imola Roadster. I chłop na drzewie se siedzi, nie? Normalna sprawa.
Co to dużo mówić?
Małpy w zoo.
Normalnie na drzewie chill. Wyjebane jaja. Ja pydy, widzowie, jak to wygląda w ogóle. Kosmos Imola Roadster w takim speku jeszcze. Niesamowity. No, w ruchu ulicznym kosmos to wygląda jeszcze grubiej niż w garażu. Z pięcioma innymi Pagani. Imola Roadster.
Już nie wychodzi teraz kota, nie?
Ten jaką pozę zrobił, ty. W elicie jest pan. A tu takie rarytasy dla widza. Pozdro. Content.